O, to jest miejsce, gdzie są warszawskie koksy. Zaraz ich odwiedzę. Co to tyle wody? Elo, cześć, witam wszystkich.
Witamy.
Wpadłem na nową chatę. Co tutaj robicie? O, Robur, widzę już konsumpcja.
No ziemniaki muszą być.
Ziemniaki, pokaż ziemniora.
No kurwa,
Miejsce inne, ziemniak ten sam.
No dobra. Tutaj Czefo, tak.
Witam, cześć. Właśnie rozmawialiśmy o nowych koszulkach, ale to jeszcze tajemnica.
Jeszcze tajemnica, tak? Nowe wzory, tak?
Cały czas nowe.
Cały czas. A u ciebie?
Siemanko Jacek, no takie tam wiesz, to co ostatnio, praca na komputerze, jak to ekto, nie? Nie trzeba się ruszać.
Komputer stoi, tak? No i owca, tak? Już nie na redukcji, więc co, dzisiaj już w humorze.
To samo, tylko trochę więcej jem.
I trochę więcej ciebie, tak?
Trochę mniej więcej. Tu, tu mnie też chyba, nie?
Trochę więcej. A jest.
Jest okej,
Zajrzymy do kuchni, do lodówki.
Dobra. A, kuchnia.
Ze sklepem.
Pełna niespodzianek.
Chciałem, żeby wiesz, nie było, że leży bułka tydzień na stole.
A, a że nie było buł... Że bułka tydzień leży. No skromna kuchnia. Ale jest, tak?
Kawka, herbatka, białeczko.
Do, docelowo jeszcze chcemy kuchenkę mieć, żeby coś się bardziej ambitnego działo, no ale tak jak
Mhm.
Coś chyba tego.
mówisz, póki co jest taka.
O, tu jakieś masełko orzechowe jest. Widzę, nie trzeba będzie to trzymać, a tego się boję otwierać.
Raul dalej je ziemniaki. Tak?
Przyznawać się, co jest czyja. Moje są syropy zero.
Ja, ja tu nic nie mam, ja tylko fast food, więc nie używam alkoholu.
Przekąski w ciągu dnia.
Bez cukru, tak widzę.
Te pudełku są testery syropów.
I tutaj jakiś niedokończony posiłek.
No.
Naprawdę są? A no.
Chlebek jakiś zdrowy.
No wszystko jest. A tutaj co? Studio nagraniowe czy coś innego?
Do zdjęć.
Do zdjęć, tak?
Krok bliżej do profesjonalizmu i teraz na sklep idą foty nie na białej ścianie, tylko właśnie profesjonalnie doświetlone.
Mhm. Pokaż się z ziemniakiem.
Nie jest to coś, nad czym chcemy zakończyć.
Zobaczcie, jaki profesjonalny model.
O, i wrzucamy teraz Robura na snapa.
A on jak zwykle wklejony i nam nie wierzą.
Tak. Ale kotlet nie wklejony.
Wiesz, musi być dobre naświetlenie, jak go wklejają cały czas.
Tak, tak.
Patrz.
I tam jest najlepsze słońce, lepsze niż w Egipcie, podejrzewam.
Dobra, to...
No.
Dobra, tu zobaczcie, że jest wejście, więc ja muszę trochę zmienić optykę. O. Dobra.
Spokojnie się możemy opalać, pracownicy myślą, że robimy coś na komputerach, a wiesz, połowę czasu spędzamy tam na leżakach, nie? No ale to już.
To teraz co? Sklep, tak?
Magazyn. Magazyn.
Magazyn, tak?
A kible?
A kible są?
Kible mamy dwa.
No.
Tak? Dla miłośników kibli specjalnie.
Nawet mamy trzy.
Jest czy- czyściutko, ale zobacz, ale elegancki Jacek.
To czyściutko jest. Nie no jest, jest.
Gabinet.
Ale to jest ta, ta
Gabinet jest.
Zobacz.
toaleta bardziej kameralna, oddalona tutaj od wejścia, więc tutaj dzieją się inne rzeczy i tutaj,
Mhm.
O, ale jakie rzeczy się dzieją.
tutaj inne.
No to jest profesja, tak? Jest kibel, jest.
Tu jeszcze zanim wjedziemy, pokażę, co robimy z hejterami, bo czasami do nas przychodzą też i chcą coś tam nam zrobić, ale ostatnio jak przyszedł, skończył tak, nie?
Tak?
I tu ich trzymamy, żeby pokazać kolejnym, jak wchodzą.
Mm.
Także
Nie przychodźcie.
no nie polecam
Nie pole.
To jest generalnie trochę
przychodzić, no bo będzie problem. No i kończy nam się trochę miejsce już na nich, nie? Widzisz, wszystkie te kartony to są hejterzy.
zawalone. Tak.
Nasza złota ekipa.
Cześć, witajcie. Ejo.
W planach jest mały sklep stacjonarny, gdzieś bliżej centrum Warszawy, ale póki co jeszcze klienci odbierają od nas właśnie w tym miejscu.
Mm. A to już duży progres, bo miejsce jest spore. To co? Następnym razem?
I, ale widzisz tą ścianę?
No? Co jeszcze?
Jeszcze nie jest aż tak dużo tego miejsca, jakby mogło być, bo dzielimy jeszcze tą powierzchnię z inną firmą, ale planujemy przejąć cały budynek. Myślę, że się uda do końca roku.
A, czyli to będzie tam, gdzie ta woda stała, to już następnym razem będzie W K, tak?
Tak, tak. Mam nadzieję.
A Robur dalej. Co, już kartofle zjedzone?
Ostatni, ostatni gram, kilogram.
Ostatni kartofel.
Tu są rzeczy, które muszą być pod ręką do pakowania.
Uciekł.
Naokoło są ciuchy i ciuchy. A dalej są nasze suplementy, które już muszą stać na paletach i jest ich bardzo, bardzo dużo. Możesz też tam zajrzeć.
Okej, to zobaczmy.
Pamiętam, Jacek, że syropy ci się spodobały. Na pewno tych dwóch smaków nie było, jak byłeś ostatnio, więc na pewno dzisiaj ci podrzucimy, żebyś był szczęśliwy.
Mhm. Zobaczcie na zbliżeniu.
Melon banan. No te są nowe, nie?
Zero kolor.
Te są nowe.
No i większość czasu spędzamy na tym, co tu nowego zrobić.
Tak.
I tu są poukładane y, cięższe rzeczy. Jakieś białeczka, syropy, kreatynki, przedtreningówka i wszystko ładnie, ładnie uporządkowane. Dostępność no, praktycznie wszystkiego jest dużo, dużo większa, więc no, to jest kilka miesięcy różnicy, a naprawdę sklep o niebo lepiej zorganizowany, powiem.
Robur dalej jej kartofla. G. Co on ma z tymi kartoflami?
No i właśnie, bo pokazywał nowe wzory, ale też mamy Pokemonową koszuleczkę, także gym leader dla każdego, kto jest liderem na siłowni i w grze.
No właśnie, z tymi Pokemonami.
Nie wiem, czy będzie tak samo naturalnie jak wcześniej.
Nie, no nie powtarzamy.
Mieliśmy petardę, przed treningówkę, teraz jest bomba. Robur jedna puta przed treningiem. Eee, shakerów nie mieliśmy, jak byłeś u nas ostatnio. Eee, fajna opcja to jest D trzy K dwa, teraz idzie sezon właśnie na to, bo nie będzie słońca.
Wszystko mamy razem i oszczędzamy, nie? A tak byśmy musieli kupić osobno D trzy i K dwa. Także to, to są rzeczy, które my chcemy mieć na sklepie.
Najnowszy krzyk mody, zestaw Teletubisia. Robur ostatnio wystąpił w takim zestawie na filmie, czyli mamy czerwoną koszulkę i czerwone spodenki.
Stał się weganem.
Bardzo gustowne.
No okej, bo nie powiedziałeś o ważnym fakcie.
Aha, co to jest?
To jest oczywiście parodia Coca-Coli, nie?
Jest, kreatina.
Kreatin.
Kretynina. Tak.
Tak jest.
Ewelina je twaróg.
Twaróg, twaróg, zero.
Ewelina to wspaniała kobieta, ma łapę większą od niejednego faceta.
I syrop.
O, jak zagruchał, tak?
I mieszać.
Żeby Paweł nie oglądał.
No i to jest nowy smak, który będzie bardzo niedługo już. Dobra, dawaj Jacek, pójdziemy coś zjeść, pokażemy ci, jak prawdziwe koksy jedzą. Styka przy tych kartonach, myślę, że będzie ciekawsza opcja, nie?
Tak. To dziku prowadzi, dobra, co tam? To gdzie jedziemy?
My się pisimy.
Do piekarni.
Gdzie jedziemy? Do piekarni coś jeść, tak?
Pobliska piekarnia, ale trafiła się bardzo dobra.
Okej, to jedziemy.
O dziwo, najlepsza cienka pizza, jaką jadłem, jest z piekarni.
I akurat kilkaset metrów od nas.
No. Jedz co chcesz, dobra.
Teraz wszyscy zadają sobie pytanie, dlaczego siłownia i białe pieczywo, o co chodzi?
No właśnie, tak.
No.
Tam też masz strefę pizzy.
O.
Tam jest pizza kebab, jedna z najlepszych pizz, jak, ona, jak już mówiłem, najlepsza cienka pizza.
Na pewno z kurczakiem są najlepsze, to już takie zbadane, ale widzę, że chyba z salami są, nie owca? Ja chyba tą z salami wjadę dziś.
Co tam Robur bierze? Lody widzę, tak?
Co za firma w ogóle?
Lodziki, co?
Proszę. Zaraz wam pokażę, jak się liże.
Białe pieczywo, lodziki, no jedz co chcesz. Na czym to wszystko polega, tak? Co to za dieta?
Okej, ja mogę zacząć. Mm, dlaczego serek wiejski? Dlaczego? I tutaj mam akurat bułkę czosnkową dzisiaj i jakaś jeszcze bułeczka. Nie wiem, jak ona się nazywa, ale mi bardzo smakuje. Pieczywo, węglowodany, serek wiejski, białko. Co nas głównie interesuje, to jest energia, paliwo na trening, to jest budulec, to nas regeneruje, to nas buduje. Mm, dlatego lubię takie zestawienie, bo mogę sobie właśnie zajechać do piekarni, do sklepu, gdziekolwiek. Jestem w trasie, nie muszę nic szykować i mi to smakuje.
Zapiekanki też można?
Ja akurat jestem bez diety, ale pytałeś o to, co chcesz, nie?
Aha. No właśnie, bo tu popatrzcie, o, Robur je też co
Cała...
Mówię, wszystko da się wliczyć.
chce. Wszystko da się wliczyć, tak?
Jest, no wiesz, ludzie błędnie podchodzą do tego, mm, patrząc na to, że na przykład coś jest zdrowe i to dzięki temu, że się, że się schudnie, nie? Że zamienisz właśnie na przykład białą bułkę na ciemną, albo jakie jeszcze były przykłady tego?
Mhm. Cukru nie jeść w ogóle, na przykład.
Nie jeść cukru, gdzie to jest, wiesz, zdecydowanie błędne.
Tak.
Jeśli się ruszasz, To twój organizm spokojnie sobie poradzi z taką racjonalną ilością cukru w diecie oczywiście, nie? To nie jest tak, że Robur je od rana do wieczora te lody, ale na przykład zjadł, tak jak było widać wcześniej w materiale, ziemniaki mm, z jakimś mięsem, nie wiem co to było, i do tego dorzuca jeszcze powiedzmy pięćdziesiąt gramów cukru, które są tutaj w lodzie, nie?
Mhm.
Suma cało, całego dnia to jest około tam trzystu węglowodanów, pięćdziesiąt z tego to jest y, ten lód, nie? Sam cukier powiedzmy. I on aktualnie właśnie jest w fazie redukcji, czyli gubi tłuszcz, jedząc w ten sposób.
Jedząc lody, gubi tłuszcz, tak.
No. I dieta Jedz co chcesz dokładnie na to pozwala, żeby wpasować sobie takie rzeczy, które lubisz, pomiędzy takie, które pozwolą ci dobić odpowiedni bilans makroskładników na koniec dnia. Makroskładników, czyli białka, tłuszczy i węglowodanów. To jest najważniejsze. Oczywiście są też takie rzeczy jak błonnik i, i parę innych aspektów,
Kolega już od razu zapierdziela?
Tak.
ale te makroskładniki to jest klucz, nie?
Tak. Aż się, aż się zasłuchał, tak słucha, a co ty powiesz na ten temat?
Tutaj można... A.
Co tam jesz u siebie?
Dla mnie, dla mnie jedynie dwie bułeczki to jest moja przekąska w ciągu dnia, to nie jest żaden mój główny posiłek. Nie jem głównego posiłku w pracy. Yy, największy posiłek zostawiam sobie na później, na wieczór i zjem około dwa tysiące kalorii, dlatego mimo, że to jest białe pieczywo i bułeczki, no na pewno nie przytyję od tego.
Bo rozmawiamy tylko o tych, co chudną, a co o tych, co chcą przytyć, nie?
Okej. No właśnie, ale co oni?
I tutaj też ten system jedzenia jest królem, dlatego, bo trudno ci będzie wyrobić, załóżmy sześć tysięcy kalorii, jeżeli masz taki wydatek, wydatek z ryżu, z kaszy. Są to produkty, które cię zapychają, mają dużo błonnika, czujesz się ciężko i dlatego właśnie taki lód pomoże na łatwo podbić wydatek. Sok. Nie poczujesz soku. Sok wypijesz, przelatuje i masz czterysta kalorii, tak, powiedzmy. A zjedz sobie dwa worki kaszy, które mają, nie wiem, tam około pięćset kalorii. Już poczujesz, już cię zapcha. To, to jest też świetne rozwiązanie dla osób, które mają ten wydatek duży. E, jeszcze możemy powiedzieć o ilości posiłków.
Tak właśnie ile? Wa- waszym zdaniem?
No właśnie ile? No ile twoim zdaniem, Jacek?
Nie wiem, sześć? <laughs> Czy trzy? Ile?
Nie osiem? Jeszcze się, jeszcze z pobudką o trzeciej rano na twaróg.
Nie, no ale serio, ile?
No ile jesz, Pączek?
Ja właśnie przed chwilą powiedziałem, nie licząc tej przekąski, to jem dwa posiłki.
Dwa?
Rano duży posiłek i wieczorem duży posiłek, łącznie z dwa tysiące kalorii jedynie.
Naraz. Dwa tysiące za jeden po...
U mnie zależy od okresu. Jeżeli redukuję, są to dwa trzy posiłki ze względu na to, że porcje są większe i ja siebie oszukuję, że się najadam. I zmniejszam sobie dobę na jedzenie.
Mhm.
Zaczynam późno. Wstaję, idę na trening, idę do pracy, dwunasta, trzynasta, pierwszy posiłek. Jeżeli jestem teraz na masie, to trzy, cztery, czasami zdarzy się pięć, zależy.
Mhm. Ja taki robur ile je?
Na redukcji, jak mam teraz trzy tysiące kalorii, to trzy posiłki będą. Tak jak owca powiedział, też późno zaczynam około trzynastej, czternastej, później około dwudziestej zjem i przed snem tak mniej więcej, najwięcej jem.
No a w okresie budowania masy mięśniowej to będzie około no, czterech pięciu. No bo tam dobijałem z kaloriami już do czterech tysięcy, cztery i pół tysiąca kalorii. No to już około pięciu posiłków musiałem jeść.
Powiedział Robur jedząc loda. I co na podsumowanie?
Czyli, no ja podsumuję, nie? Właśnie, że nie ma znaczenia, kiedy jemy i ile razy dziennie jemy, tylko znowu ten bilans makroskładników i kalorii na koniec dnia. Można zjeść raz, można zjeść pięć razy. Jeśli będzie to ta sama liczba kalorii, tak samo podzielona na te makroskładniki, to efekt będzie na dziewięćdziesiąt dziewięć procent taki sam, jeśli osoba zdrowa i trenująca.
I tak oto obaliliście mit, że trzeba nie jeść cukru, jeść sześć razy dziennie. A tak?
Można to zrobić dużo wygodniej i będzie taki sam efekt.
Teraz jest moda na to, że ty jesteś, wiesz, nie tolerujesz glutenu, nie? Ludzie sobie wkręcają i niepotrzebnie przechodzą na diety na tyle restrykcyjne, że eliminują gluten w stu procentach, nie? Mm, i tyle, no.
A co ja mogę powiedzieć do restrykcyjnej diety? Restrykcyjna dieta jest dużo trudniejsza do trzymania i dużo lepiej jeść w ten sposób, jak my jemy, wliczając właśnie te no, nie, niezdrowe jedzenie, prawda? Ale to jest tylko dziesięć do dwudziestu procent, w porywach więcej. No,
Po co ty bierzesz te, te ziemniaki ciągle, Robur, wozisz ze sobą, co?
Nie no, tak naprawdę, no żeby nigdy mi ich nie zabrakło.
Tak?
No co będę się produkował, no serio.
Kartofle na każdy dzień. Zmiana kierowcy, to gdzie jedziemy, panie kierowca?
Jedziemy na górki przy ulicy Korotyńskiego, na plac do street workoutu, gdzie zmierzymy się i przekonamy się, kto jest najlepszy. Żebyś miał szansę z Roburem.
No dobrze, spróbuję. No chociaż do Robura to trochę daleko. Musiałbym trochę kartofli zjeść, te? Dobra, a tu jest ten cały sprzęcik.
Jeżeli chcemy być duzi, to nie. Jeżeli chcemy być w formie, po tej chudszej stronie to tak.
To tak.
Ale byliśmy raz z owcą na wyjeździe i nie mogliśmy trenować, to chociaż dwa razy sobie poszliśmy na właśnie taki sprzęt.
A tak w ogóle to będzie challenge, który będzie na kanale właśnie koksów, tak? I wbijajcie tutaj, tu jest adnotacja, tu na owcy. O, tu macie klikać i będziemy się mierzyć.
Lecimy? Będzie słychać. Okej, będzie. Witam wszystkich widzów. Mały challenge dzisiaj z Jackiem. Tutaj pokaż Jacka.
Tu jestem. Halo, cześć.
Bez kasku.
Bez kasku nie ma. Progres.
To nie będzie nic wielkiego, ale i tak się zmęczymy. trzydzieści podciągnięć nachwytem szeroko i później przechodzimy na pompki na poręczach pięćdziesiąt. Kto pierwszy skończy, wiadomo, jest najlepszy.
Nie, to jest łatwiej, no.
Dawajcie, zniszczcie ich!
Zapraszamy na kanał Jacka. Jeżeli chcecie zobaczyć, co u nas gra na magazynie, jak są pakowane wasze paczki, to, ale to było głupie, nie można tak technicznie mówić. Po prostu sprawdźcie ten, ten film Jacka.
Kliknij tak, o.
I tyle. Cześć widzowie Jacka i nasi. Zapraszamy na challenge W K, hashtag W K Challenge.
Tak, tutaj się próbuje i podciąganie plus Pompki.
Dipsy, pompki na poręczach.
Pompki na poręczach. Tylko dobrze zrobione technicznie. No dobrze, to by było na tyle. To na razie, trzymajcie się. Tu są wszyscy. Tu jest saker, kręci.
Ja byłem.
Tam Robur poszedł pokazywać ziemniaczaną formę i robić trochę zdjęć. Pączek też tutaj.
Patrz, jakie dwa wielkie ziemniaki owcyce weszły.
To jest gościu, który jadł lody, nie? Przed chwilą.
Jedzcie ziemniaki.
No właśnie.
To jest gość, który jadł lody.
No i widzisz, oświetlone. Światło jest dobre, prawda?
Ziemniaki lody.
No i dobrze, i to by było na tyle i zapraszam was na odcinek.